Następnie Komisja Europejska sięgnęła po presję finansową, zamrażając miliardy euro. Na dzień dzisiejszy około dwudziestu dwóch miliardów euro z funduszy spójności, które miały wspierać rozwój i infrastrukturę na Węgrzech, pozostaje zamrożonych, dopóki rząd nie przeprowadzi wymaganych reform. Ale jak na razie, mimo że pieniądze są zablokowane, to również nie przyniosło skutku. Tymczasem globalne wyzwania się piętrzą. Wojna handlowa z U S A, trwająca wojna na Ukrainie, spowolnienie gospodarcze i rośnie presja, by Unia Europejska działała szybciej i bardziej zdecydowanie, a Węgry blokują kluczowe decyzje. Nawet w Niemczech ton zaczyna się zmieniać. Koalicja pod przewodnictwem Friedricha Merza zapowiedziała, że chce zająć twardsze stanowisko wobec Węgier i chronić europejską jedność. Co więc Unia może teraz zrobić? Widzimy trzy możliwe scenariusze, jak poradzić sobie z tą sytuacją. Trzymać się statusu quo i omijać Węgry. To ścieżka, którą Unia Europejska w dużej mierze podąża do tej pory, trzymając Węgry w Unii, ale wstrzymując wypłatę miliardów euro z funduszy unijnych jako formę nacisku, jednocześnie starając się o kompromisy tam, gdzie to możliwe i zachowanie jedności bloku. W niektórych obszarach, takich jak wojna na Ukrainie, może to oznaczać działanie według formuły Unia Europejska dwadzieścia siedem minus jeden, czyli otwarte pomijanie Węgier, gdy osiągnięcie konsensusu okazuje się niemożliwe.